Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zobaczmy, co dzisiaj w energiach. Zobaczmy, jaką wiadomość, kochani, macie dzisiaj usłyszeć. No zobaczmy. Kochani, co do czytań prywatnych, zgłaszacie się, ale powiem szczerze, że teraz no, jest ten czas oczekiwania dłuższy, kochani. No mam urlop i chcę też to jakoś wykorzystać, także no ten czas jest trochę, kochani, wydłużony, także musicie się niestety uzbroić w cierpliwość. Ci, co już czytania mają zamówione, opłacone, kochani, to no, staram się wyrobić do czasu określonego, do terminu realizacji, którą podałam, ale no, może to być tak, że to będzie, kochani, na ostatnią minutę. Dobra. Dobra. Zobaczmy, co dzisiaj, jaka wiadomość dzisiaj, kochani, do Was przychodzi. Dobra. Już patrzymy. Dobra. 5 kart. Zobaczmy, co na spodzie talii. Jaka główna energia do czytania. O, kochankowie, kochani. No to tutaj jakieś grubsze tematy relacyjne, miłości. No, jak sama nazwa tej karty wskazuje, chodzi o kochanków, chodzi o dwie osoby, które no, wybierają siebie, bo kochankowie to też jest karta wyboru, kochani. Także albo przed Wami jakiś wybór, albo po prostu może być tak, że wybieracie się z tą drugą osobą wzajemnie, kochani. Może to być głębsze jakieś połączenie. Może była to jakaś, jeśli chodzi o relacje, tutaj patrząc na relacje, znajomość taka, wiecie, nie do końca wiadomo było, o co chodzi. A tutaj już w tej karcie jest pokazane, że no już wybieramy siebie. Może relacja wchodzi na głębszy, kochani, poziom. Ta karta też może symbolizować osoby, które bardzo do siebie ciągną. Ogromna chemia. No jak nazwa wskazuje, kochankowie, może jakiś flirt gdzieś, jak najbardziej, może i coś więcej, ale tu jest ogromne przyciąganie, ogromne, no zobaczcie tą kobietę na tym zdjęciu, ona jest no, No w głębokim takim, bym powiedziała, uniesieniu. Ten facet ją tutaj, że tak powiem, no, rozkłada na łopatki. Także no, może być tak, że poczujecie się też tacy trochę, wiecie, ktoś na Was spojrzy, a Wam się nogi ugną, <laughs> że tak powiem, kochani. Także no, też piękna karta. No ja jestem ciekawa bardzo, co tutaj dalej się pojawi, co dalej tutaj z tą znajomością, z tą relacją, czy po prostu z tym wyborem, bo może być też tak właśnie, że trzeba będzie tu nie tylko może kogoś wybrać, ale coś wybrać, jakiś wybór, coś po prostu teraz będzie miało dla Was ogromne, kochani, znaczenie. No dobra, to ja chcę zobaczyć, co dalej. No jestem ciekawa, kochani, jak to czytanie się tutaj dalej rozwinie. Dobra, patrzymy. O, i księżyc, okej. Drugie arkano duże, mocne energie, kochani, trochę takie nieuniknione. Może być tak, że w karcie księżyca, no karta księżyca to też jest noc, kochani. To jest coś, co się dzieje nocą. Coś, co jest owiane tajemnicą. Coś, co do końca nie jest jasne. W pierwszych tych dwóch kartach mocno zarysowuje mi się może zdecydowanie się na jakiś romans. Tak to widzę. Coś, co jest utajone. Coś, co no, nikt nie może o tym wiedzieć. Coś, co się dzieje, wiecie, pod osłoną nocy, że tak powiem. Ale też może być tak, że po prostu ta znajomość, czy ta relacja, czy te połączenie jeszcze no, nie jest mocno ugruntowane i jeszcze nie wiadomo dokładnie, co z tego wyjdzie, co będzie dalej, nie? Także może to jest jakiś początek, kochani, może to jest jakiś wybór, który dokonaliście lub wybraliście po prostu kogoś, albo ktoś was, albo nawzajem siebie jak najbardziej. I teraz no do końca nie wiadomo, co tutaj z tego wyjdzie. Dużo w tych dwóch kartach jest dużo wody, zauważcie, to są emocje. Woda jest coś emocjonalnego, coś, co dzieje się w naszych uczuciach jak najbardziej. I w karcie księżyca te emocje, te uczucia nie są do końca jeszcze, wiecie, takie pewne, takie jasne. Tu może być dużo niejasności. Karta raka mocno i bliźniąt się tutaj mi zaznacza. Może takie osoby gdzieś tutaj wokół Was są, albo Wy jesteście tymi osobami. I no dobra, patrzymy, kochani, dalej. Oho, kolejna duża arkana i karta gwiazda. No kochani, karty wow, że tak powiem. Spodziewajcie się tutaj no naprawdę mocnych energii. Karta Gwiazda to jest karta spełniająca nasze marzenia. To jest manifestacja naszych marzeń. Może, kochani, w końcu dochodzi, jest jakiś wybór, jest jakieś intensywne połączenie i coś, gdzie widzicie, że nie tylko <laughs> was to tutaj uzdrawia na jakimś poziomie, niektórych może to uzdrawiać, czy wasze... Znowu karta, gdzie ta kobieta jest zanurzona w wodzie, ona obmywa się tą wodą, która ją właśnie tutaj, może wychodzi z tych lęków, wiecie? Może przygląda się tym lękom, widzi je, ale potrafi tak jakby z siebie je zmyć. Może tutaj właśnie chodzi o relacje. Nie wiem, co, kochanie, Wy tam macie. Napiszcie w komentarzach, <clears throat> jak to tutaj widzicie to czytanie, czy ono do Was tutaj pasuje i co tam u Was może to znaczyć. I no karta Gwiazda, mimo lęku, mimo jakichś tutaj niejasnych sytuacji, może też jakichś trudów, no może być tak, że tutaj będzie spełnienie, będzie spełnienie, będzie też zaufanie, mimo tego lęku, ale no wierzę, że może to się udać. Może jesteśmy bardzo różni, bo karta kochanków bardzo często pokazuje mi różnicę między ludźmi, czy cokolwiek Wy tam macie. Ale tutaj jest taka nadzieja, jest taka wiara, że wszechświat dał mi to i będzie wszystko dobrze. Trochę takie, może manifestujecie sobie jakieś swoje życzenia. Może zrobiliście sobie, wiecie, tą tablicę takich swoich marzeń, czy piszecie w swoich notatkach, notatnikach, jeżeli to robicie. Opisujecie tam swoje, czy manifestujecie to, co by wasze życzenia, co ja bardzo też doradzam innym, żeby to robić, bo to, co jest zapisane na kartce, no jest to ma większe znaczenie. I jeżeli często to widzimy i patrzymy na to, i czy często to czytamy, to gdzieś tam kodujemy to w sobie i mówię, czy afirmacje, czy takie właśnie manifestacje i to tutaj przychodzi do Was, kochani. Tak jakby się coś dla Was spełniało, ale widzę tutaj dużo uczuć, dużo emocji w tym wszystkim. Dobra, co dalej? Okej. I jakiś konflikt. Może być tak właśnie, że trzeba było długo na to czekać, kochani. Może trzeba było o to walczyć. Może wywalczycie sobie właśnie <laughs> tych kochanków. Może wywalczycie sobie to połączenie. Może też Was jest trochę takiego nie do końca Tak jak mówię, w tej karcie księżyca taki <clears throat> nie do końca jeszcze wiem, nie wiem może, czy to jest dobre. Trochę się w tym jeszcze, że tak powiem, taplam w tym takim, no, w tych takich emocjach i też może wcale nie takich pozytywnych, tylko takim trochę strachu, lęku. I może jest taki konflikt właśnie, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre. Takich, wiecie, <clears throat> chociaż bardziej to widzę jako wkładanie dużo wysiłku w to, dużo siły, dużo trzeba było może rywalizować, może trzeba było rywalizować z inną kobietą, czy z innym mężczyzną o tą tutaj osobę, o ten wybór. <clears throat> Przepraszam, ale coś mnie tutaj w gardle zalega. Dobra, to patrzymy dalej. O, i tutaj jakiś rycerz monet przybywa. Bardzo fajnie. Dużo uczuć tutaj, dużo emocjonalności, ale fajnie też, bo pokazały się karty, monety, które mówią właśnie o takim uziemnieniu. I to mi się podoba, bo tylko tutaj w tych emocjach, bycie w tych emocjach, tkwienie w tym takim też często emocjonalnych stanach i to takich intensywnych, ale tutaj no, są też monety i jest pokazane, że jest tutaj też takie uziemnienie się w tym wszystkim, że nie tylko odpływam w tych emocjach i gdzieś te emocje mnie tak mocno, wiecie, pochłaniają, to tutaj też przychodzi właśnie ta ziemska energia. I tutaj jest pokazane takie, ktoś tutaj pojawia się, chociaż ja bardziej widzę tutaj tego rycerza nie jako osobę, tylko bardziej jako tą energię, jako pokazanie w tej karcie tej energii, że to tutaj, że tyle tych emocji, ta manifestacja tego, że w końcu może się coś dzieje, przynosi mi takie poczucie bycia na właściwej drodze. Poczucie tego, że zmierzam ku swojemu celu, wiecie? Bo to jest, rycerz monet jest takim, często może powolnym, wiecie, takim, ale takim stabilnym kroczeniu ku temu, co sobie gdzieś tam obieram za cel. To są dobre informacje, to są wiadomości, ale takie, wiecie, już po tych takich lękach tutaj, po takim zatopieniu się w tych uczuciach, no czasami mamy takie momenty i to też jest okej, że zatapiamy się w tym, że nie możemy też z tych emocji gdzieś tam wyjść, że tak nas te emocje, wiecie, trzepią na prawo i na lewo. To tutaj też jest to uziemienie. Przychodzi właśnie taka ziemska energia, takiego, że wiem, że idę w dobrą stronę, że wiem, że tutaj dobre sobie coś wywalczyłam. Może bardzo tutaj widzę dużo takiego starania się o to, żeby te moje marzenia się tutaj spełniły. Może bardzo chcieliście coś osiągnąć w relacji, czy coś związanego z jakąś osobą.
I tutaj mam wrażenie, że mogło to trwać długo, mogliście to dużo energii też w to inwestować, czy walczyć o coś tutaj, rywalizować nawet, ale powoli przychodzi ten cel. Bardzo fajnie. No i co dalej? Wow, no kochani, kolejne wielkie arkano. Słońce. Pięknie. Kochankowie, spotkanie dwóch osób. Te słońce, ten wschód słońca tam już się pojawia. Piękne emocje, trochę strachu, trochę lęku. Może spotkania gdzieś tam właśnie, wiecie, w ciemności, w nocy. I przychodzi takie, wiecie, uzdrowienie, takie poczucie, że mam to, co chciałam, takie spełnienie, takie zadowolenie. I na końcu przychodzi, kochani, słońce, przychodzi zadowolenie, przychodzi no, ciepła energia, zadowolenia, radości, to też energia męska, takiego ciepła energii męskiej, kochani. Piękna karta mówiąca o tym, że to wszystko idzie w dobrym kierunku, może powoli, może trochę dla Was za wolno, ale kochani, spodziewajcie się tych mocnych, nieuniknionych, kochani, energii, pięknych energii, energii spełnienia marzeń i no, słońce dla Was tutaj, do Was tutaj, kochani, zawita. Piękne energie. Ja tutaj nic nawet nie chcę dobierać żadnych kart, bo może dobiorę sobie do tej piątki buław. Co tu było takiego trudnego? O co tutaj chodziło z tą walką o coś? Może tutaj będziecie musieli, no nie wiem, włożyć więcej wysiłku, więcej siły, ale tutaj też są ludzie, także tak jakby no trzeba było o coś zawalczyć z innymi. Ja bym chciała właśnie dopytać, o co? O co tutaj chodzi? Dlaczego piątka buław? Okej. Bo piątka monet. No wyjście z jakiegoś kryzysu, kochani. Wyjście z jakiegoś kryzysu. Może walka właśnie o to, żeby wyjść na powierzchnię. Takie mam wrażenie, żeby wyjść z tego kryzysu. Tak jakby walka też, może o finanse, też tak, może dla jednej osoby, może tu chodziło o jakieś finansowe też sprawy, żeby się gdzieś tam utrzymać, wiecie, na powierzchni. Ale jest przezwyciężenie jakiegoś kryzysu, jest przezwyciężenie jakichś trudnych sytuacji, jakiegoś braku, jakiegoś niedostatku. Czyli no jest wychodzenie z tego. I tak jakby walka o to, żeby z tego wyjść. Może Wy wiecie na pewno o co chodzi, jaki kryzys, jaki brak, jaki niedostatek. O co tutaj trzeba było walczyć, o co trzeba było się starać. Może też konflikt właśnie taki wewnętrzny, czy nie narobię sobie jakiejś biedy tą tutaj sytuacją, tym tutaj, co się dzieje.
No dobra, ja tylko na koniec chciałabym jeszcze wyciągnąć dla Was kartę radę. Co tutaj robić, co Tarot tutaj jakie wskazówki ma dla Was? O, cesarzowa. Pięknie. Kolejne wielkie arkana. Mocne czytanie, kochani, naprawdę. Bardzo intensywne energie. Cesarzowa no jest w swoim sosie. Ona jest w swojej energii, kochani. Bądźcie w swojej energii, bądźcie twórczy, bądźcie kreatywni, opiekujcie się innymi, zarządzajcie tym swoim własnym światem. Cesarzowa no jest cesarzową, ona włada cesarstwem, także bądźcie tą cesarzową. Wy mężczyźni też. Bądźcie cesarzem, władajcie swoim światem, bądźcie kreatywni, bądźcie twórczy, bądźcie płodni, bo to jest ogromna płodność. Tutaj coś tworzycie, naprawdę. I cesarzowa no potrafi, to jest też osoba, która ma swoją działalność, czy piastuje jakieś też stanowisko, którym zarządza, czy nawet jak nie piastuje jakiegoś wyższego stanowiska, to jest osobą, która no, ma tą swoją władzę w swoich też rękach i potrafi dobrze zarządzać, po prostu wiecie, taka kierowniczka swojego życia. I to tutaj jest w Radzie, także nie zapominajcie o tym. Tu też jest, no kochani, uroda, takie bycie w tej takiej dobrej energii, też podobania się, wiecie, że sami ze sobą czujecie się dobrze. Piękne energie, kochani, mocne energie, piękne energie. Wychodzicie z czegoś tutaj, z tego tutaj, pokonujecie to tutaj, mam wrażenie, jakiś tutaj kryzys i przepiękne, kochani, karty. No dobra. Bawcie się tym dobrze, tą energią. Mam nadzieję, że to się Wam spełni, kochani. No na pewno nie wszystkim, bo to jest niemożliwe, ale chociażby garstce Was, to już będę zadowolona. Dobra, okej, kochani, dziękuję bardzo. Oczywiście proszę o polubienia, piszcie komentarze. No i oczywiście oglądajcie filmiki moje. Na razie, trzymajcie się, pa!